Witam, dziś przychodzę do Was z przepysznym pomysłem na smalczyk domowej roboty. siedemset gramów słoniny pociętej w mniejsze paseczki przepuszczamy w maszynce do mięsa na grubych oczkach. Możemy też słoninę pokroić w bardzo drobną kostkę. Ja tutaj preferuję jednak przepuszczenie przez maszynkę. Następnie przepuszczamy trzysta gramów boczku. U mnie jest to boczek parzony i również przepuszczamy go na grubych oczkach. Całość wrzucamy do rondelka i na niewielkim ogniu smażymy do wytopienia się tłuszczu. Gdy już słoninka zacznie nam się rumienić delikatnie, dorzucamy dwie pokrojone w kostkę średnie cebule. Kostka powinna być bardzo drobno pokrojona. Do tego dwa trzy ząbki czosnku. Ja dodaję tutaj trzy ząbki. Następnie dorzucamy łyżeczkę soli na początku, później jeszcze jak już wszystko razem wysmażymy, możemy spróbować ewentualnie troszkę dosolić. Doprawiamy pieprzem dość sporo. Wszystko razem dokładnie mieszamy, cały czas oczywiście na niewielkim ogniu smażąc.
Gdy cebulka nam już zmięknie, dorzucamy jedno jabłko. Powinno być słodko-kwaśne. Taki smalczyk na niewielkim ogniu dusimy jeszcze przez około piętnaście dwadzieścia minut, a następnie będziemy przekładać do pojemniczków. Na koniec jeszcze doprawiamy jedną łyżką majeranku. Wszystko razem mieszamy dokładnie i po lekkim ostudzeniu wkładamy sobie, ja tutaj wkładam do naczyń żaroodpornych, które później włożę do lodówki i w takich naczynkach będę miała gotowy smalczyk. Smalec oczywiście można włożyć również do słoików. W słoiku zapasterowany postoi trochę dłużej. Teraz już tylko do lodówki na kilka godzin, aż smalec nam stełżeje i gotowy będzie do spożycia. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Zapraszam do subskrypcji kanału i życzę smacznego.